I jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek, no i ja to mam taką... Wczoraj byłem na tym meetingu na Pendolino i tam ten kolega do mnie podszedł, mówi, ja mam książkę dla ciebie. Ja mówię, jaką? Przecież nic nie zamawiałem. A mówi, tu jeden z kolegów ci kupił książkę, nie? I nagle się odwraca taki gość, ja w ogóle go nie znam. Andrzej się dowiedziałem na imię, mówi, masz tu jeszcze, masz taki specjalny kalendarz. I słuchajcie, ja kiedyś mówiłem, że no ja tam w tych swoich filmikach na YouTubie to staram się mówić tak, żeby pomóc innym, no nie? A mój idol tam Adam Szustak, no żeby nauczyć się modlić, to trzeba kupić książkę. To ja mówię, to mnie nie stać. Jak mam 594 zł emerytury, to mnie nie stać, żeby kupić tą książkę. To co mam nie umieć się modlić, tak? Bo taki wielki guru YouTube'a tego. I to powiedziałem głośno na tym spotkaniu Pendolino. I tak chłopak wziął mi, kupił to i jeszcze kalendarz tego. Słuchajcie, ja to wziąłem i dzisiaj o 3 w nocy czytam i od razu się dzielę z wami, no, że ja to myślałem, że modlitwa to jest właśnie taka, jaka ja robię 2 razy dziennie, rano i wieczorem. A tu okazuje się, że modlitwa to jest raz pół godziny. I mnie po prostu codziennie po pół godziny. To jest dopiero modlitwa, nie?
Ale czy płacą za to? Płacą?
Nie, no to jeśli chcesz, żeby to była modlitwa, żeby działała, to ona powinna trwać pół godziny. I pierwsze 15 minut to jest po prostu tak, jak się patrzę w niebo, patrzę się i nie ma nic, ani chmur, o niczym nie myślę, tylko patrzę się i mówię, Boże, jesteś, jesteś. Jesteś, ja jestem, Ty jesteś i ja jestem. Słuchajcie, no włosy dęba mi stanęły. Bo ja się w życiu o takich rzeczy nie wiedziałem, naprawdę. Nie? Także dzielę się z tym, bo nie kupiłem. Może jakbym właśnie kupił tą książkę, to bym się nie podzielił tym, tylko byście dalej byli w niewiedzy. Ale ponieważ ktoś mi podarował, ja dzisiaj zadzwoniłem tego Andrzeja i mówię, Andrzej, pamiętaj, to nie pójdzie na marne, nie? Bo ja to poniosę dalej. Ale jest to dla mnie fenomen, że to raz dziennie się trzeba modlić pół godziny. Wiecie, ja nie potrafię 10 minut medytacji zrobić. 10, 5 nie potrafię. Ja się modlę 2,5 minuty, minutę. I też mówię, może za długo, bo powtarzam w kółko to samo. A tu 15 minut rozgrzewka i No normalnie szok. Także dzielę się na gorąco i przekazuję, bo nie wiem, czy on to dobrze robi, że on to sprzedaje, nie moja sprawa to oceniać. Może ja też bym sprzedawał, nie wiem, czy aż tak nisko bym mu upadł, ale na razie się dzielę. Dziękuję bardzo.
Nie?